Dzisiaj szybki i prosty tutorial na boho pufę. Linki do sznurka oraz wkładu znajdziecie w opisie. Do zrobienia puf potrzebujemy dwa motki sznurka 5 mm po 100 metrów, szydełka 8 lub 9 mm i wkładu do puf 20 na 30 cm. I zaczynamy od magicznego kółka. Trzymamy jeden koniec sznurka i owijamy go dwa razy wokół dwóch palców. Przytrzymujemy końcówkę ostatnim palcem. Wkładamy szydełko pod dwie pętelki i pobieramy drugi koniec nici. Przekładamy i ponownie pobieramy drugi koniec sznurka, tak aby powstało pierwsze oczko. Na naszym magicznym kółku robimy teraz 7 półsłupków. 1, 2, 3 i 7. Pamiętam, żeby półsłupki robić luźno. Teraz będziemy zaciskać nasze magiczne kółko. Szukamy dolnej nitki poniżej naszej końcówki i ją zaciągamy. Nasze magiczne kółko się zacisnęło i następnie ciągniemy za końcówkę sznurka. Drugi rząd zaczynamy od oczka ścisłego w pierwszym półsłupku. Następnie będziemy robić po dwa półsłupki w każdym oczku. Pierwszy półsłupek w pierwszym oczku i zaznaczamy go znacznikiem. I robimy kolejny półsłupek w tym samym oczku. W drugim oczku pierwszy półsłupek i drugi półsłupek w tym samym oczku.
Jeden i drugi. I tak do końca rzędu, aż do znacznika. Skończyliśmy nasz drugi rząd i zaczynamy trzeci. W pierwszym oczku będziemy robić jeden półsłupek, w drugim dwa, w trzecim jeden, w czwartym dwa i tak całe okrążenie. Ściągamy znacznik. Robimy pierwszy półsłupek w pierwszym oczku i zakładamy znacznik. I w kolejnym oczku robimy dwa półsłupki. Jeden i drugi. W kolejnym jeden półsłupek i w kolejnym dwa półsłupki. Jeden i drugi w tym samym oczku. Robimy tak do końca tego rzędu. Mamy następny rząd, w którym będziemy robić dwa pojedyncze słupki i jeden podwójny. W pierwszym jeden, w drugim jeden i w trzecim dwa. I tak cały rząd. W każdym kolejnym rzędzie będziemy dodawać pojedyncze półsłupki pomiędzy podwójnymi półsłupkami. W poprzednim rzędzie były jeden pojedynczy słupek, jeden podwójny. W tym rzędzie mamy dwa pojedyncze słupki, jeden podwójny. Ściągamy znacznik i robimy pierwszy półsłupek w pierwszym oczku. I zakładamy znacznik. W następnym oczku pojedynczy półsłupek i w kolejnym podwójny. Pierwszy i drugi. Pojedynczy, pojedynczy i podwójny. Powtarzamy do końca rzędu.
Zaczynamy kolejne okrążenie, w którym będziemy robić 3 pojedyncze słupki i jeden podwójny. W pierwszym jeden, w drugim jeden, w trzecim jeden i w czwartym 2 półsłupki. Ściągamy znacznik i wykonujemy pierwszy półsłupek w pierwszym oczku. Zakładamy znacznik. W drugim oczku robimy jeden półsłupek, w trzecim pojedynczy półsłupek i w czwartym dwa półsłupki, jeden i drugi. Powtarzamy do końca rzędu. Znacie już schemat robienia kolejnych rzędów. Zróbcie więc taką ilość rzędów, aby podstawa zakrywała cały wierzch pufy. I widzimy się za chwilę. Ja już skończyłam swój górny panel i w ostatnim rzędzie mam 8 pojedynczych oczek, jedno podwójne, 8 pojedynczych i jedno podwójne. Od tego rzędu będziemy robić ściany boczne, pionowe i nie będziemy dodawać już żadnych podwójnych półsłupków. Cały czas okrążenie za okrążeniem będziemy robić pojedyncze półsłupki. Ściągamy znacznik i zaczynamy pierwsze okrążenie. Pamiętamy, by nie zaciskać zbyt mocno oczek. I mamy pierwszy półsłupek w pierwszym oczku, który zaznaczamy znacznikiem. Jesteśmy na końcu pierwszego motka. Pokażę teraz, jak połączyć kolejny motek. Końcówkę sznurka układamy wzdłuż robótki. Bierzemy początek drugiego motka Wbijam się w oczko. Na oczkach jest końcówka pierwszego motka. I pobieram nowy sznurek. Przeciągam i ponownie pobieram nowy sznurek. Obydwie końcówki układam wzdłuż robótki, tak aby znajdowały się w środku półsłupków. I robimy kolejny półsłupek. Wbijamy się, pobieramy sznurek, przeciągamy, pobieramy ponownie i przeciągamy przez dwa oczka. Zrobię jeszcze jeden półsłupek. I teraz dla pewności możemy związać obydwie końcówki ze sobą, starego i nowego motka. I kontynuujemy półsłupki pojedyncze. Przymierzamy swój pokrowiec, aby sprawdzić, ile jeszcze rzędów zostało nam do samego końca pufy. I tak się prezentuje skończona praca. Nie zapomnij zostawić subskrypcji. Do zobaczenia!